No, witam jeszcze raz. Chcę, chcę tu podziękować widzom za to, że usunęliśmy jego kanał Janusza Kupca, ale przed chwilą znalazłem drugi kanał jego, który on sobie stworzył. Nazywa się Janusz Kupiec Oficer dwa tysiące siedemnaście. Tak się nazywa jego kanał. Też macie zgłaszać. Macie jeszcze czas sporo. Sporo macie czas, może jeszcze yy, ktoś wygra. Nie to, że tylko jedna osoba, może ktoś jeszcze, może dwie, trzy. To wszystko od was w zależności. To po prostu taka informacja, że znacie jego kanał. Stworzył sobie znowu nowy kanał, ale macie jego też znowu zbanować. Bo nie rozstrzygnę wam tego konkursu. Posłuchajcie mnie, a będzie dobrze. Na razie widzę się, widzowie spisaliście się na plus. Zobaczymy jak teraz, czy spieszy się drugi raz na plus. Jego nowy kanał się nazywa Janusz Kupiec Oficjal dwa tysiące siedemnaście. Zniszczyć jego kanał też. Trzymajcie się, pozdrawiam widzów, trzymajcie się, bec.